Czy w tym małym pokoju uda mi się zrobić 10 tysięcy kroków w półtora godziny?
Pokój ma rozmiary 2,5 metra na 4, a na środku stoi ogromne łóżko, które będzie utrudniać mi zadanie. Zaczynamy! Czas start! Zegarek pokazuje 8 kroków, a ja muszę jeszcze dobić 10 tysięcy. Pierwsze 7 minut minęło, a zegarek pokazywał mi 355 kroków.
Niewygodne jest to, że mam tutaj tak mało miejsca.
Po 18 minutach mój zegarek pokazywał już ponad 1000 kroków.
Tu jest w porządku. Najgorzej jest tutaj na powrocie, kiedy idę i muszę wymijać to łóżko kolanem. Wpadłam na fajny pomysł, który może mi ułatwić to zadanie. Dosuwamy łóżko do okna.
Od razu lepiej, zyskałam tutaj więcej wolnej przestrzeni.
Tup, tup, tup.
30 minut za mną i 1520 kroków zrobione.
Minęły dopiero 3 minuty, a ja się czuję, jakby to była wieczność.
Ubrałam już klapki i słuchawki i tak przez kolejną godzinę obijałam się od ściany do ściany, czekając, aż te półtora godziny minie.
7. Przesunięcie tego łóżka wcale nie było tak dobrą decyzją. Nie wiem, czy zegarek nie łapie mi kroków, czy po prostu ja zwolniłam z racji tego, że mam mniejszą przestrzeń. No już nie będę nic zmieniać, bo zostało 16 minut do końca, więc cisnę.
Mamy to, minęło już półtora godziny i w tym czasie udało mi się zrobić 4475 kroków.
Daj znać w komentarzu, co następne sprawdzamy. I zostaw obserwację, jak chcesz więcej takich filmów.